Witajcie serdecznie na kolejnym odcineczku ze Wschodniej na moim kanale. Eee, jak sami widzicie, mamy dosyć grubą akcję, jaką jest odśnieżanie. Eee, no, troszeczkę nietypowe zestawy, bo aż sprowadziłem Zetora z tego wrażenia, że nas tutaj zawiało. Tutaj nie patrzcie na to, bo tutaj są ogólnie poprowadzone rury e, od ciepła i po prostu no tutaj nie padał, nie napadało tyle śniegu, żeby się utrzymał, więc po prostu to stopniało, a reszta jest e, po prostu e, za, mm, zamieciona śniegiem. E, no na, aż tak y, padał śnieg, że aż nam tutaj do e, hal nawiało, ale o dziwo do stodoły nam nie, nie napadało, więc no tutaj troszeczkę, no sami sobie zobaczcie, czekajcie, ten się otworzy, otworzy, no sami zobaczcie, no tu nic nie ma, no pff, ja nie wiem. Um, no i co, mordeczki? Eee, na samym wstępie łapka w górę, komentarz, subskrypcja, e, wpadajcie na, tam na dole do, mm, macie linki do Instagrama i do mm, grupy na Facebooku, na którą serdecznie e, polecam wejść e, i dołączyć. E, no i tak, hmm, nie przedstawiłem wam tego John Deere'a, to spokojnie, to nie jest żaden nowy nabytek, żeby nie było. E, po prostu rozglądam się nad takim średnim ciągnikiem właśnie do tura. No i właśnie sąsiad powiedział, że słuchaj Damian, jak ty tam szukasz czegoś, a mi jak na razie nie jest potrzebny ten John Deere, we no tam go przepali w ogóle, nie? Ogólnie ten pług leżał gdzieś tam sobie w stodole schowany, skitrany e, i ja sobie go właśnie będę używać teraz, więc dobra, odśnieżamy, no trochę hałda się nam zbierze, ale aha, już ja widzę, że ta hałda to będzie niezłe odgarnianie tego. Jedziemy do tyłu. No i co, mordy? Um, troszeczkę informacji na samym wstępie. Otóż e, będzie mniejsza aktywność na kanale. E, nie będzie też streamów, e, za co no, naprawdę serdecznie przepraszam, ale no e, i trochę to z mojej winy, trochę nie z mojej winy. E, ale myślę, że jeżeli po prostu będzie jakieś zainteresowanie większe, to wtedy wam powiem, o co chodzi. Mm, no cóż mogę powiedzieć, no streamów nie będzie co najmniej do grudnia. E, no naprawdę boli mnie to szczerze i to tak troszeczkę mocno. E, no ale no ja na to nic nie poradzę, nie jestem w stanie e, temu zdziałać. No i hmm, super, jestem ciekaw. Dobra, na płot może tego nie będę nagarniać, bo wtedy będzie to, no już jest nagarnięte na płot, no ale dobra, ciul. Eee, tutaj też sobie to troszeczkę tak wepchniemy. No jak ma być na płot, no, na płot. I ogólnie mordy tak.
Chcę się was spytać, czy, e, bo ci, którzy śledzą fanpage Pawsona, to wiedzą, e, a jeżeli nie śledzicie, no to wasza strata i zachęcam, żebyście go zaczęli obserwować. E, wydał e, mapę e, Polskie Pola, dobrze mówię? Tak mi się wydaje. E, ta, co jest e, na serii u e, Adama i Bolka, u, u Bolka jest e, ta mapa. Czekajcie, bo tu się zawiesił mi pług i tutaj... No, ja cię, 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 cię. Dobra, do nawiaty trochę nagarnę, ale cóż. Mm, I czy mam jakąkolwiek serię z tego robić? Czy zamiast Starowsi tam się przenieść, czy może po prostu chcecie, mm, żeby z kimś zrobić tą serię? Chociaż i tak też wam powiem, że no teraz też nie będzie żadnego multiplayera czy coś z chłopakami. No niestety, no tak wyszło. E, no po prostu będą praktycznie same single. Jeżeli coś mi się uda z multi, to będę nagrywał, bo naprawdę wiem, że multi lubicie i że czasami naprawdę niezłe dymy się dzieją. E, no kurczę, tutaj z, do was decyzja należy. Dobra, tu w sumie, no przez siatkę możemy się tam przebić tam. I tak już e, prawdopodobnie to jest ostatni, jak nie przedostatni odcineczek z tej serii właśnie, mm, gdzie sobie e, gramy na tym zapisie, e, bo będziemy po prostu robić nowy zapis. E, i myślę, że zrobimy po prostu kontynuację tej serii, tylko zrobimy to jako sezon drugi e, i tyle, nie? Dobra, tu na halę nie będziemy, o, już, za późno, już nagarnąłem na tą halę, że to głowa mała. No trochę powiem wam, że ślizgawka jest na drodze. Ale no chciałem odśnieżyć też, bo tam wójt mnie zapewnił, że no, no Damian, jak będzie zima, to na pewno ciebie weźmiemy do odśnieżania i w ogóle, nie? I tak mówię, no dobra, spoko, nie ma problemu. A tu co się okazuje, że wziął jakiś kurna drogowców, którzy przyjechali ciężarówkami o trzeciej w nocy. Ja myślę, kurna, coż to za koguty jeżdżą? Pipczą, co? Jakieś tam w ogóle trąbią, nie trąbią i takie patrzę. Kurna, wziął wójt i z sołtysem e, tych drogowców, a mnie nie wynajął, ale będziemy mieli do e, ogarnięcia jeszcze sklep, więc mam nadzieję, że e, sklep chociaż nie jest ogarnięty, że będę po prostu miał co robić. Mm, I czekajcie, ja bym sobie Eee, dobra, to ja to sobie nagarnę na tą stronę. W ten sposób. Eee, I będzie po prostu, chociaż nie, na wprost, na wprost, no kurka wodna. Ten pług też już jest troszeczkę sfatygowany i coś mi wklejstruje się w nim. No tutaj jak widzicie mój jelcz dzielnie stoi i czeka na robotę. No troszeczkę zasypiemy jajka, ale no ale to tam te jajka to takie wydajne, że to głowa mała. Ja bym nawet y, dla sąsiada nie sprzedał, a co dopiero wam, żebyście mnie coś takiego jedli. Bo już jedno próbowałem i uwierzcie, nie było dobre. Serio. <laughs> Um, no i co ja wam mogę więcej jeszcze powiedzieć? No prawdopodobnie to jest koniec tej serii. Mm, te, znaczy nie serii, tylko sezonu. E, I po prostu no troszeczkę będzie mi się ciężko żegnać z tą e, tak jakby odsłoną tego sezonu, bo jednak troszeczkę tutaj przegraliśmy. Mam tutaj blisko, pff, ja wiem, sto trzydzieści godzin przegranych, łącząc niezapisane wcześniej zapisy, żeby do nagrań tam coś ustać, no to gdzieś tyle będzie. I nawet jak na singla, i nawet jak na jeden sezon, to jest według mnie bardzo dużo. I szczerze, no ciężko chyba będzie pobić. Być może ten drugi sezon, gdzie będziemy na tej gospodarce nowej, e, zostanie pobity, bo nie mówię nie. Mm, I szczerze zobaczymy, czy, czy się to przyjmie. Czy, o nie. Tak, ładnie, pięknie. No. No, coś tam odśnieża. Nie no, żartuję. Do, do, dobry pług w ogóle naprawdę dobrą robotę robi. No jeszcze te deski, no. Mieli zabrać te deski i tak zabrali, no co za... No nawet tak mi śniegu nawiało, że aż do hali mi na tego napadało. No ale co się dziwić, no nie ma drzwi. Chociaż jak mają te hale, o do tej hali, o, do tych to ja w ogóle nie zamknąłem. No to, to, to się nie dziwmy, że tutaj napadało. No a jak. Tutaj nawet nie odśnieżam. Tutaj taka hałda będzie, no ale cóż, no, mówi się trudno. Eee, co do ciągnika, powiem wam, że naprawdę ciągniczek bardzo wygodny i szczerze nie wiem, czy po prostu tego ciągnika sobie nie wezmę od sąsiada i nie dołożę mu tura. Eee, bo tak naprawdę wszystko ma. Ma tuza, co mnie bardzo cieszy. I teraz mnie troszeczkę pewnie skrytykujecie, że ciągnik do tura ma tuz. No spoko, ale czasami ten ciągnik by, by pracował bez tura, a czasami właśnie tuz się przyda e, w jakichś tam innych pracach. No ten ciągnik ma sto pięćdziesiąt pięć koni fabrycznie. Nie oszukujmy się, ten ciągnik troszeczkę ma lat, bo to jest ciągnik z dwa tysiące dziewiątego roku, więc no pewnie coś tam trzeba będzie z nim porobić silnikowo czy coś, ale no nie oszukujmy się, no sam, sami zobaczcie i ocencie, jak wygląda.
Eee, no, troszeczkę na pewno tych maszynek dojdzie nam, czy ee, na nowy sezon, ale nie mówię, najważniejsze jak na razie dla mnie to jest przebudowa gospodarstwa e, i kupno nowego kombajnu, bo prawdopodobnie kombajn e, albo przed żniwami, albo w trakcie żniw dostarczą mi e, i zobaczymy, czy e, będzie to właśnie przed żniwami, czy coś, bo naprawdę ten kombajn może naprawdę nam zmienić naprawdę dużo. No tam troszeczkę przepchnąłem przez płot, ale, ale to tam nic, to, to tylko płot, nie? To tylko sobie tam, no. E, I jeżeli chcecie, to zgłaszajcie się po kombajn. E, ten agregat też zostanie sprzedany. E, tutaj w sumie nie będę też zbytnio tam odśnieżał, bo pojedziemy sobie na sklep. E, mam nadzieję, że nie będzie tam jakiegoś zbytnio bałaganu. E, dobra, to w sumie sobie lecimy już na ten sklep. E, koguta zapalamy. No i troszeczkę jest ślisko, ale się postarali chłopaki, żeby aż tak ślisko nie było. E, co na nowy sezon będzie kupowane? Na pewno będzie e, kupowany... Oho, tutaj troszeczkę zagarnia, nie wiem dlaczego, ale to po prostu trigger. Hamuluj! Dobra, wyhamował. Czekajcie, my sobie skręcamy, cyk. No, na szczęście aż na drodze nie jest tak ślisko, ale no tutaj u mnie na tej dróżce to uj, skute lodem. Będzie trzeba jakoś to troszeczkę... No sami widzicie, no tutaj się chłopaki postarali. Nawet skupy odśnieżyli, jasny gwint. To jest kurka wodna. No dobra, agregaty. O, tutaj chyba sól jeszcze leży. Dobra, to w sumie my sobie tą sól przepchniemy w kąt. Tam coś jeszcze jest? A, o, i nasiona są. Dobra, to my sobie w takim układzie. Eee, dobra, zrobimy to tak. Będzie troszeczkę nierealnie, ale sobie po prostu to przepchniemy. Eee, cyk. No, ile... Uj, ty. Dobra. Delikatnie sobie nagarniemy naprzód. I teraz tak, cyk. No, nie denerwuj mnie. O, będzie kurka wodna. Hmm. Zaraz będę, y, no. Dobra, o, idzie dobrze. Idzie, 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 idzie. Nie! To kurka wodna jego dziot. Dobra. Już niedaleko nam zostało, więc... Jak ja się rozpędzę, no właśnie tutaj, jak jest ta kostka i tutaj pewnie o tą kostkę troszeczkę zawadza.
No. Co za kaszkiet jeden, no. Dobra, cyk. No i mamy pod płotem. I w sumie nie wiem, na którą stronę odgarniać, ale myślę, że na tą stronę od... O, w ten sposób. Czekajcie, wyhamuję. Wyhamuję, dobra. Ja sobie tak, no aż tak to ja nie chcę, ale załóżmy, że um, nie, o na tą stronę sobie pójdziemy, o tak. I będziemy sobie po prostu to na tą stronę odgarniać. Odgarnia, odgarnia. Całe szczęście. No i co? Pff, szczerze to prawdopodobnie, no tak jak mówię, że to będzie ostatni odcinek z e, tego sezonu tutaj. Czekajcie, które... A, w tą stronę, dobra. Czekajcie. Ja ten pług sobie, o, na równi tak ustawię. Um, dobra, pojedziemy sobie od samego końca i będziemy tak brać mniej więcej połowę mm, lemiesza. Mniej więcej. Pi razy oko. Troszeczkę tam zasypiemy te, te maszyny, ale to tam nie moja sprawa. Ja mam tylko odśnieżyć, żeby był jakiś dostęp do serwisu. No i jak na razie, no całkiem sprawnie nam to idzie. Mm. No naprawdę, przepraszam was za, za to, że będzie no po prostu mała aktywność na kanale, ale no postaram się, żeby chociaż co trzy dni te odcinki były. Yy, I myślę, że, że jakoś to przebolejecie do tego stycznia. Zobaczymy. Eee, dobra, cyk. O, troszeczkę aż tam do sąsiadki e, nawaliłem, ale to tam postawię jej kawę, to przeboleję. Najwyżej płot będę jej prostować. Znaczy prostować, stawiać jej. Ups. No, zaraz mnie tutaj pewne osoby skarcą, no ale dobra. No i kurczę, no troszeczkę źle to wyszło, że no tak, a nie inaczej, ale no cóż, no. Nie chciałem, żeby tak to wyszło, ale to też trochę nie ode mnie zależało, no to... No wybaczcie po prostu, no. Jest mi no głupio, bo nie będziecie mieli ze mną trochę interakcji, no ale... Co ja zrobię? No i ja nic nie zrobię, no kurczę, no mordy. To mi się serio po prostu nie podoba i tyle. dwadzieścia na godzinę odśnieżamy. Mordy wy moje. Ej, stój, Halina. Dobra, cyk. Obracamy się. Cyk. O, dobra, podnosimy pług. No i co, no, pff, dobra, cyk. O, podnosimy. Odśnieżymy sobie tutaj trochę. E, no, już niewiele nam zostało do odśnieżania z tego naszego sklepu kochanego. Ale się rozpędził. Dobra, cyk, podnosimy.
No i tak to mordy, no takie życie troszeczkę, no w sumie youtuberem nie mogę się nazwać, bo trochę mam mało tego na kanale, ale to tak, taki, no coś podchodzący pod youtubera, no nie oszukujmy się, no nikim zbytnio ważnym nie jestem na tej scenie YouTube'a, ale fajnie dążyć do tych większych liczb. No i znowu do sąsiadki nagarnąłem, no ale sąsiadka tam powie, no Damian, kto mi tyle nagarnął tego, bo słyszałam, że to ty odśnieżałeś. No ja mówię, no, no tak, no sąsiadko, no słuchaj. No to stawiaj mi kawę albo tego, albo na za, policję zadzwonię. No dobra, postawię tą kawę, tak nie wyjdzie i, i już. Dobra, uuu, uuu. To to jakiś, nie wiem, ma sieczkarnię większą, czy co? Uuu, Jezus Maria, do... może sąsiad nie będzie tego oglądał. No jasny gwint. No i dobra mordy, no co, no. O, sami widzicie. Tu, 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 o tu, o tu, o. Dobra. No my sobie właśnie, dobra. Powiem wam tak, że naprawdę John Deere godny e, uwagi. E, zobaczymy, czy się pojawi u mnie na gospodarstwie. Jak nie od tego sąsiada, e, to będę szukał coś mocniejszego albo coś słabszego. E, no na pewno będzie to około sto czterdzieści do sto sześćdziesiąt koni pod tura. Zetor prawdopodobnie na wiosnę zostanie wymieniony, albo z, po prostu zostanie zdjęty tur z niego i będzie przy paszowozie czy tam ścielarce. No i co? Ja wam dziękuję z całego serduszka, naprawdę dziękuję, że jesteście ze mną. Piąteczka dała za to. Eee, życzę miłego tygodnia. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o tym, bo to bardzo ważne. Eee, no i co? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.